Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery zawodnika w skokach narciarskich dwa tysiące dwa. W dzisiejszym odcinku robimy sobie pierwsze loty. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zostawcie tam jakiegoś zasięgowego lajka. Oczywiście musimy sobie zacząć od woskowania. Sucho będzie, sypki pięćdziesiąt cztery procent, wilgotność śniegu tutaj mamy uniwersalną, także możemy sobie go śmiało dać. Ile sobie go damy? No tak dosyć dużo sobie go damy, może będzie dobre to smarowanie. I gruby mamy średni. O, mam taki prawie że dobry smar na to. Damy sobie gdzieś, może z tyle i resztę sobie zostawimy chyba uniwersalnego, albo sobie dodam jeszcze troszeczkę tutaj tego, troszkę tego i uniwersalnego troszeczkę dosłownie. I zaczynamy, drodzy widzowie, pierwsze loty w Harrachowie. Lecimy.
Skocznia w Harrachowie już czeka na najlepszych skoczków świata.
<laughs> No, jeszcze mógł coś powiedzieć, ale trudno. Zobaczmy sobie chociaż kawałek animacji tej skoczni. Nie wiem, czy tutaj kamera nam dojedzie na tą skocznię. Zobaczymy, w jakim kierunku ona będzie szła. No, idzie na skocznię. No, chciałbym to zobaczyć. Patrzcie, ile tu jest w sumie szczegółów w tej grze. Domki jakieś tam nawet w górach. Tutaj krowa Milka. No, mniejsza, że ona stoi na dachu, a przednie łapy ma w powietrzu. No pokażcie tą skocznię, pokażcie Harrachów. I mamy tą piękną mamucią skocznię, ogromniasta ona jest. I jeszcze z góry nam tutaj pokażę ludzi. Już przechodzimy, drodzy widzowie, nie krzyczcie. Chciałem sobie tylko tą animację zobaczyć. I Barty gry zaczyna siedemdziesiąt jeden i pół procent kombinacja wosku.
Dziś jest dość sucho i mam nadzieję, że tak pozostanie.
I tak, pierwsze loty, nie spodziewajcie się jak, jak super lotów, no bo to są pierwsze loty, jeszcze zawodnik nie jest jakoś super rozwinięty. Ale no.
Tak.
Piękne wybicie.
Ładny, bezproblemowy początek.
Ale tutaj się wysoko leci. Ło, kurde, to aż tak dobrze będzie? Taki dobry aż skok? Wow. Nie wyprostowałem się tutaj, prawie upadek.
Płynnie przeszedł do pozycji V od chwili wyjścia z progu i lądowania.
sto dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. No to dobry skok jest, dziewiętnaste miejsce. Lot w sumie. Też kombinacja wosku mi tutaj pomogła na pewno. I lecimy z kolejnym skokiem. Pierwsza seria, ważniejszy ten skok jest.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Całkiem niezłe wybicie.
Poprawne odbicie z progu.
Wygląda na to, jakbyśmy lecieli bardzo dobrze. Aj, szkoda, że tyle było telemarku, ale nie było też zachwianego tego lądowania, także nie najgorzej.
Wykonał prawdziwie mistrzowską serię skoków, prawda?
Tak, i to zapewnił puchar świata.
Dlaczego zwycięzcą jest Barty Gry? Co? Dlaczego tak? To chyba rekord pobiłem, ale osiemnaste miejsce jak na razie. I to mogą być dobre loty. Zobaczymy, jak będzie w tym skoku. O piętnastkę tutaj mogę powalczyć.
Znów pruje powietrze jak orzeł.
Dobre wybicie.
A mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
W miarę bezproblemowo. Tutaj troszeczkę się pod wiatr ustawiłem. I jest lądowanie z takim telemarkiem nawet. Będzie bardzo dobre miejsce. sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. dziewiętnaste. No, myślałem, że będzie trochę lepiej.
Niestety to już wszystko.
<clears throat>
Mam nadzieję, że spotkamy się na następnych zawodach.
No spotkamy się, a czemu mamy się nie spotkać? dwa tysiące dwieście dolarów w każdym razie zarobiłem. Także możemy sobie tutaj zrobić trening oczywiście i statystyki rosną. Technika lądowania mi jest potrzebna lepsza, żeby to lądowanie częściej było dobre. No i śnieg sypki sobie. Kurczę, aż tyle. Ja nie mam tyle tego smaru. Troszkę sobie damy tylko. A resztę sobie uzupełnimy najwyżej e, tym jakoś i uniwersalnym troszeczkę tutaj na gruby sobie damy. No i zobaczymy, jaka będzie kombinacja, ale prawdopodobnie nie będzie zbyt dobra. Kolejne zawody w Harrachowie.
Skocznia w Harrachowie już czeka na najlepszych skoczków świata.
Długość rozbiegu na, nawet mamy. sto osiemnaście i pół metra, nie zauważyłem tego wcześniej. No i mamy tutaj e, leciutki śnieg.
Na szczęście on
Leciutko pada. Śnieg będzie na pewno zalegał w torach najazdowych, a w tych czasach jeszcze nie było dmuchaczy. <laughs> Dobra.
znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Ładnie.
Zaniesie go to daleko?
Leć Bart. I ładnie, ładnie. Będzie kwalifikacja, chociaż to lądowanie pozostawia wiele do życzenia cały czas. dziewiętnaste miejsce. I lecimy sobie z kolejnym skokiem. Oby był dobry. Pierwsza seria. O nie, za wcześnie.
Znów pruje powietrze jak orzeł.
A mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
Za wcześnie, ale wiatr tutaj widzę mi pomaga nawet. Nie udało się telemarku zrobić znów, ale myślę, że z tym skokiem będzie kwalifikacja. Zwycięzcą jest Barty Gry, jak nie wiem, no. dwudzieste trzecie miejsce. No i proszę państwa, walczymy o dwudziestkę teraz. Czy ta dwudziestka będzie? Zaraz się okaże. O nie!
I ten początek to katastrofa.
I nic z tym nie można zrobić?
Ajajaj, za późno się wybiłem.
Myślę, że teraz będzie zbierał drewno do kominka.
Nie, no kurczę, jak już idzie. A, jak już źle wszystko idzie, to już na całego. Upadek niestety. Które będzie miejsce? Ostatnie. <laughs> Także te loty. O, sponsora mam. siedem tysięcy. No pewnie, że chcę. I otrzymałem tysiąc dolarów. No upadek niestety był. Cóż zrobić. Idziemy sobie na woskowanie, a potem zawody w Planicy. I sypkiego sobie damy troszeczkę, style, grubego sobie damy.
Yy, no, damy sobie nie za dużo. Resztę uzupełnimy uniwersalnym. Okej. Myślę, że sobie mogę jeszcze pójść... A nie, nie mogę, bo nie mam tutaj dostępnego najlepszego trenera, więc to na razie odpuszczę. No nieważne, niech nam się zbiera tutaj kasa, to sobie coś fajnego potem kupimy. Lecimy na zawody w Planicy teraz.
Słynna mamucia skocznia w Planicy wita wszystkich fanów skoków narciarskich.
Oby tutaj żadnych upadków już nie było. Żadnych wypadków przy pracy. O! Zobaczmy sobie animację tej Planicy, proszę państwa. Także piękna skocznia, chyba jedna tutaj z ładniejszych skoczni w tej grze, tak mi się wydaje. W tamtych czasach Planica była bardzo, bardzo popularna. Teraz już jest troszkę mniej popularna, bo mamy już Vikersund, mamy tych mamutów troszkę. I pięćdziesiąt osiem procent kombinacja może być.
Wiatr nieustannie zmienia kierunek.
Dobra, lecimy z kwalifikacjami. Już widzę, że tutaj będą problemy z wiatrem, bo ciężko utrzymać na rozbiegu tą kuleczkę.
Tak.
Ładne wybicie.
Ładny, bezproblemowy początek.
Ładnie to wygląda. No ale to są tylko kwalifikacje i piękny telemark. W końcu się udał ten telemark. Jaki akcent udał.
Teraz już nikt nie odbierze mu zwycięstwa.
<laughs> Ta, nikt nie odbierze mi zwycięstwa. Ale czternaste miejsce to dosyć ładnie. Oby równie ładnie było także w tej pierwszej serii. Potem mamy jeszcze chyba jedne zawody na Planicy i to będzie koniec lotów.
Uwaga, rusza, odepnął się z całej siły.
Ładnie. Oj!
A to daje mu wystarczającą prędkość przy wyjściu z progu.
Delikatne problemy przy wyjściu z progu. Aj, nie udało się telemarku zrobić, ale skok bardzo ładny, da mi kwalifikację na pewno.
Jego konkurenci nie zyskają wiele na tym dotknięciu.
Na niezłym miejscu. dwudzieste drugie miejsce. Okej, to walczymy znowu o dwudziestkę. Ale już coraz lepszy zawodnik, coraz lepsze te statystyki. No i będą coraz dłuższe skoki, mam nadzieję.
Zaczął perfekcyjnie.
Wow, jakie problemy po wyjściu z progu.
Wygląda to bardzo dobrze.
Ale już ustabilizowałem i lecimy po dwudziestkę. Czy uda się wylądować z telemarkiem? Znów się nie udało. Szkoda. Ale myślę, że to...
Czas przemija tak samo szybko dla skoczków, jak i w życiu.
<laughs> Przemyślenia, kurczę, <laughs> komentatora. Dwudziestka powinna być, no nie, dwudzieste pierwsze miejsce. Ale to prawie, że...
Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na
I proszę państwa, ale mamy już kasę dziesięć tysięcy w kolejnym odcinku. Może jakieś zakupy sobie zrobimy. E, lecimy na kolejne woskowanie. Znowu tutaj musimy troszkę smaru na sypki użyć, niestety. Aj, użyjemy go trochę więcej. Na gruby, średni, yy, no dobra. Niech będzie style i resztę uzupełnimy uniwersalnym. I ostatnie zawody w dzisiejszym odcinku. Ostatnie loty.
słynna mamucia skocznia w Planicy wita wszystkich fanów skoków narciarskich.
Dzień dobry.
O, jaka teraz przejrzysta pogoda jest. Ładnie to teraz wygląda. <clears throat> O. Piękne miasto, ale się kolory wyraźne zrobiły, jak tej mgły nie ma. Dobra, zaczynamy kwalifikacje, drodzy widzowie. Trzymajcie.
Idealny start.
Ciuki, kurcze, ale no, ten start był naprawdę kozacki, ale jakie są ciężkie warunki. Wow. Nie było telemarku, ale to mnie nie dziwi.
Jego konkurenci.
I mamy miejsce dziewiętnaste, także całkiem, całkiem nieźle. Nie wiem, może sobie zobaczymy powtórkę jednego skoku tutaj na planicy, może tego ostatniego.
Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu.
Oj! A wcześnie. Ale może to wystarczy na kwalifikację. Wow, zachwiane lądowanie, niedobrze. Czy to wystarczy? Nie wiem teraz.
Miejmy nadzieję, że jednak
Uwaga. No nie. Nie wystarczyło mi to na kwalifikację, także nie zobaczymy już sobie powtóreczki. To koniec tych lotów. I wygrywa Adam Małysz. Jasilune. Rysto Jasilune, <laughs> drugie miejsce. Kasai Nokamati. <laughs> Miejsce trzecie, niezły te miałem niki. No i tak to wygląda. Pierwsze loty mamy z głowy. Czy chcę rozpocząć nowy sezon? Chcę rozpocząć. I możemy sobie w sumie zrobić w kolejnych odcinkach turniej czterech skoczni. Zobaczymy, jak nam pójdzie w turnieju czterech skoczni. Także już mogę sobie chyba zacząć. Dodajemy sobie Barta. I już słowo się rzekło. W kolejnym odcinku turniej czterech skoczni, a na dzisiaj to już koniec. Zapraszam oczywiście do zostawienia subika nowe osoby i przypominam wszystkim o zostawieniu spamu łapeczek w górę. Do usłyszenia.